Dzień dobry, witam w rozmowie Echo24. Ze mną w studiu Jarosław Obremski, wojewoda dolnośląski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj prawie 2000 przypadków, widać tą tendencję wzrostową. Czy sytuacja dalej się będzie tak dynamicznie pogarszać? Jakie są prognozy?
Nie wiem, raczej będzie się pogarszać, bo też patrząc na to, co się dzieje w innych krajach, to myślę, że to pokazuje pewną tendencję. My jesteśmy może o kilka dni opóźnieni względem nawet Słowacji czy Republiki Czeskiej, czyli odwrotnie niż było przy pierwszej fali, ale raczej ta tendencja jest zwyżkowa i będzie to dotyczyć także Dolnego Śląska, więc raczej trzeba się szykować na trochę gorsze wiadomości niż dobre.
No właśnie, jak teraz to wygląda na Dolnym Śląsku?
No znowu tak bym powiedział, jak w skali europejskiej na razie Polska jest pod kreską, czyli ma lepsze wyniki niż większość krajów europejskich. Tak samo na razie z Dolnym Śląskiem jest, że raczej u nas są tendencje niższe niż Małopolska, Śląsk, Mazowsze, Wielkopolska, chyba nawet w tej chwili zachodniopomorskie. Więc to pewno jest dobra informacja, no ale też widzę, że mamy z jednej strony dobrze pozdiagnozowane jakieś ogniska w poszczególnych gminach, ale no, ilość zakażeń, chociażby związanych z pogrzebem, z weselem, zaczyna być o trochę większe odsetki niż wcześniej bywało. No i mamy dodatkowy kłopot we Wrocławiu związany ze studentami z Hiszpanii, z Erasmusa.
Co to znaczy?
No, przyjechali studenci z Erasmusa. To jest taki projekt wymiany studenckiej, który była taka, bym powiedział, sugestia, rozumiem, Unii Europejskiej, że to jest ważne i tak dalej, żeby nie zatrzymywać tego. No, przyznam się, że niezbyt się zgadzam z tym, ponieważ uważam, że przynajmniej z krajów, gdzie jest dużo większa liczba zakażeń, nie powinno się tych studentów przyjmować. Co innego, jeżeli ktoś przyjeżdża do pracy, to bym powiedział, jest to jakiś interes ekonomiczny. Tutaj bym powiedział, na pewno są inne plusy, ale bez przesady można to odroczyć o rok lub z tego zrezygnować. Wiele zajęć, wiele kongresów zostało odwołanych, więc nie widzę przeszkody, żeby Erasmus też był zamrożony. Natomiast no, już to, że są to goście z Hiszpanii, a ma być ich jeszcze więcej, nie napawa mnie optymizmem. Mamy około prawie 40 z dodatnim COVID-em. Wygląda, że przyjechali już zarażeni. Niestety pierwsze dwie noce spędzili bardziej niż po studencku i to też jest jakiś dodatkowy problem dla naszego sanepidu. No, wydaje się, że częściowo jest to opanowane, ale występowałem już do strony rządowej, żeby jednak podjąć decyzję mimo sugestii Unii Europejskiej i przynajmniej dla niektórych krajów Polskę na wymianę studencką zatrzymać.
Mhm. No październik to właśnie powrót studentów, nie tylko z tych z zagranicy, bo będą do Wrocławia zjeżdżać też studenci z całej Polski. Nie obawia się Pan, że właśnie taka...
Jasne, że się obawiam, bo to jest po pierwsze transmisja, przewóz z różnych stron, a to, co mówiłem na początku, na razie mamy średnią niższą od średniej krajowej w ilości zakażeń, więc na tym stracimy, a nie zyskamy.
Mhm. Dokładnie, ta migracja.
Natomiast no, jakimś lekkim optymizmem pokazuje to, że w szkołach średnich nie ma jakichś masowych zakażeń.
Mhm.
Natomiast no, w przypadku studentów trochę się też boję, bo niewątpliwie przeciętne życie poza uczelnią studenta jest trochę barwniejsze niż przeciętne życie ucznia szkoły średniej poza nauką.
Mhm. Ale jest pomysł na to, żeby stworzyć takie izolatorium dla wszystkich wrocławskich uczelni. Jak to miałoby wyglądać i na jakim etapie są?
Nie, no to jest leczenie skutków, a nie objawowe, bym powiedział, a nie przyczyn.
Mhm.
No, szukamy jakiegoś obiektu, który by się nadawał. No jest pytanie, czy rzeczywiście jest aż tak wielki sens, żeby to było specjalnie dla studentów.
Czy po prostu ponownie izolatoria?
Tak, izolatorium, bo to być może nie jest celem, żeby po prostu w izolatorium się dobrze, dobrze bawić.
Ich gromadzić, tak? <laughs> Mhm.
Nie, no oni już się wzajemnie nie zakażają, bo są dodatni. My mamy dwa miejsca przygotowywane na izolatoria, natomiast rzeczywiście, jeżeli by się działo coś takiego studenckiego, no to być może warto byłoby tutaj znaleźć jakiś zupełnie inny obiekt.
No w Europie.
Ale to jest, są rozmowy, szukamy.
Mhm.
Na razie bym propozycji nie ujawniał, bo to może utrudnić negocjacje.
Okej. A więc co z innymi restrykcjami, jeżeli chodzi o Polskę? W Europie one są stopniowo wprowadzane. A jak to będzie u nas? Też jest możliwość?
Jutro jestem u ministra zdrowia na spotkaniu. Później będzie jeszcze wideokonferencja, więc być może będą nowe informacje dotyczące jakichś obostrzeń. Raczej moim zdaniem to będzie szło rzeczywiście w dodatkowe restrykcje.
Czyli powrót maseczek jest możliwy?
Myślę, że tak. No w Danii, o ile wiem, wprowadzono maseczki już w całej przestrzeni publicznej, także otwartej.
Mhm.
Był zakaz Knajpy były zamykane o 22, ponieważ ludzie pili na ulicach, jest zakaz stawania na ulicach, więc to się zmieniło, a właściwie do 15 czy 1 września w Danii w ogóle przez całej pandemię nie używano maseczek, więc to jest tak dosyć duża zmiana, ale też tak te restrykcje są coraz mocniejsze znowu w Europie i wydaje mi się, że Polska także pójdzie w strefę, że to, co rozrywka, będzie przycięte, natomiast to, co związane z ekonomią i z pracą, funkcjonuje.
Mhm. Bardzo restrykcyjnie teraz, tak?
No, problem jest, że część rozrywki dla innych jest pracą, tak?
Dokładnie.
Więc to nie jest takie zupełnie oczywiste.
Ale drugiego lockdownu raczej nie będzie.
Nie chcę mówić, jak to będzie wyglądać, bo jeżeli w całej Europie zacznie być zamykana gospodarka, to pewno z wielu powodów to wymusi także a. politycznych, b. ekonomicznych, tak? To znaczy my jesteśmy jednak w pewnym systemie dostaw i nawet jeżeli nie były zatrzymane zakłady produkcji chociażby sprzętu do ekwipunku, do samochodów, to brak zamówień powodował, że te nasze duże tak i tak stawało, więc to nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie decyzja rządowa.
I tak to stawało, tak?
To jest czasami przez decyzje w innych krajach podejmowane, też wymuszane. Jesteśmy jednak w takim globalnym łańcuchu dostaw.
I cały świat próbuje sobie z tym gdzieś tam poradzić.
No problem jest taki, że to drugi lockdown w Europie może oznaczać bardzo głęboką recesję na wiele lat, więc to jest troszkę też niewyobrażalne. Natomiast no, pytanie jest też, na ile koszty lockdownu, no, bo to jest ten dylemat, że jeżeli zamkniemy gospodarkę, nie będziemy mieli pieniędzy, nie będziemy mieli też pieniędzy na służbę zdrowia i czy to niebezpieczeństwo związane z COVID-em jest większe niż to, że później cały system opieki zdrowotnej się wywróci finansowo i jeszcze więcej ludzi będzie miała duże kłopoty. Więc to nie są proste, proste dylematy. No, być może po jutrzejszym dniu będę mądrzejszy.
Mhm. Na razie w Polsce mamy wprowadzone strefy, czyli te restrykcje wprowadzamy na mniejszych obszarach, gdzie są rzeczywiście te ogniska. Jak to wygląda na Dolnym Śląsku?
No, dwie godziny byłem poza urzędem, więc może coś się zmieniło, ale no mamy dwie strefy żółte, dwa powiaty żółte, Milicki i Trzebnicki. Prawdę mówiąc, odbieram, że Milicki lada moment powinien wypaść nawet z strefy żółtej i wrócić do białego koloru. I tam jest, na granicy był cały czas Jawor, podciąga się pod tą granicę Lubin-Polkowice. To wszystko jest w miarę dynamiczne. Ja nie mam jakichś oszałamiających wzrostów w stosunku do To znaczy my z niższego poziomu startowaliśmy, więc to jest też dobre. No, trochę się martwię powolutku o Wrocław, tak, że to może być tutaj, bo widać, że w tej drugiej fazie są prognozy, że jednak będzie atak na duże miasta wirusa.
Tych ludzi więcej, przepływ, więc...
Tak, większa gęstość, tak, większa ilość kontaktów w związku z tym. Więc być może to będzie oznaczać dla mnie jakąś w następnym tygodniu naradę z władzami też Wrocławia osobno.
A jakie działania w pierwszej kolejności miałyby zostać podjęte? To jest nakaz maseczek, rezygnujemy...
Tu niektóre decyzje są decyzjami rządowymi, więc które ja później jak gdyby wykonuję i wdrażam.
Tak, jasne.
Więc ja myślę, że to by były takie obostrzenia ograniczające, nazwijmy, wolność spędzania czasu wolnego, tak, w tych kategoriach, plus większe restrykcje, większy pewno dozór policyjny związany z nieprzestrzeganiem dystansu społecznego czy noszenia masek. Że powoli żarty się kończą i mimo że się oswoiliśmy z COVID-em, to jednak trzeba go traktować poważnie. Chcę na dzisiaj powiedzieć, że zdecydowanie nie mamy problemu z brakiem miejsc. I mamy wzrost liczby osób w szpitalach.
Ale ten czas pozwolił się przygotować.
Nie ma, ale to też nie, ja już tydzień temu zwiększyłem liczbę miejsc przeznaczonych na COVID na ulicy Koszarowej, żeby był też bufor, ale na razie jest na dwa łóżka zajęte są, na jedno łóżko zajęte są dwa wolne, a tak, więc to w ten sposób wygląda.
Czyli spokojnie.
No, oczywiście często kłopot jest w czymś innym, tak? To znaczy osoby podejrzane o COVID przed zdiagnozowaniem wymagają osobnego pokoju, więc są te momenty, kiedy no, jest sala dwuosobowa, trzyosobowa, jedna osoba to blokuje, ale teraz testy są stosunkowo szybko robione w przeciągu no, maksymalnie 20 godzin, w związku z tym też to nie jest taki duży kłopot. Więc no, próbujemy monitorować i zmieniać decyzje, tylko też to w pewnym momencie oznacza dla nas zmniejszenie liczb dla białych pacjentów, tak, nie covidowych.
Tyle na dziś. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Ze mną w studiu Jarosław Obremski, wojewoda dolnośląski. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.